To jest kontynuacja tego filmu, w którym dowiedzieliśmy się, jak liczyć logarytmy. Jeżeli wiesz, co robisz, to ja oddaję głos do studia. Mamy dodawanie, odejmowanie logarytmów. To jest w zasadzie mnożenie logarytmów poniekąd, a odejmowanie logarytmów to jest w zasadzie to samo, co dzielenie logarytmów. No i tutaj bierz, zaakcentuj mocno moje słowo w zasadzie. No bo tak, możemy logarytmy dodawać, raczej mnożyć tylko wtedy, gdy mamy taką samą, no nie widać tym kolorem, gdy mamy takie samo, powiem wprost a, ale powiem bardziej też fachowo, gdy mamy taką samą podstawę logarytmu. Tylko wtedy jesteśmy w stanie działać na, mówiąc nieprofesjonalnie, na tych zielonych oznaczeniach. Mówiąc wprost, na tych liczbach logarytmowanych. I wtedy możemy tego x-a pomnożyć z y i tada, mamy jakiś tam logarytm, który z pewnością będzie dało się wyliczyć. Tutaj taka rada, gdzie to występuje. No podejrzewam, że i tak nauczyciel to sprawdzi na kartkówce sprawdzianie, ale na maturze bym naprawdę, naprawdę się tego spodziewał. A to już nie jest trudne. Jeżeli mamy opanowane rozwiązywanie logarytmów, to co tutaj, no to naprawdę nie będzie trudne. Dobra, ja sobie przepiszę to, co mam na karteczce uszykowane. Mamy pierwszy przykład tutaj, no wow, dodawanie logarytmów. No w ogóle to się nie różni za bardzo dodawanie, odejmowanie, trzeba tylko zwracać uwagę na plus i na minus. Zatem tak, mamy taką samą liczbę, mamy taką samą podstawę logarytmu, no to spoko, to już jest w zasadzie większość roboty wykonana. I teraz co wystarczy zrobić? Przepisać logarytm o podstawie 4. I nawias otwieramy. Co mówi wzór? Aha, dodawanie, aha, dobra, czyli trzeba to pomnożyć. No to 2 razy 32 będzie to logarytm o podstawie 4 z 64. Czyli tak, mamy 4, trzeba podnieść do jakiej potęgi? Do jakiej? Do x-owej, aby otrzymać 64. No i co? Możemy teraz to zrobić tak, że to będzie 4 do potęgi x, to jest równe. No i dobra, 4. No i ile to jest? 4 do jakiej to jest 64? No to będzie 4 razy 4, czyli do drugiej, no 16 nie, a razy, no jeszcze, razy jeszcze jedno, czyli do trzeciej, no to będzie to 64. Czyli zapisujemy 3, tadam, fantastycznie, x wynosi 3. No i mamy to wyliczone. Zauważ, że bez wzoru, bez wykorzystania wzoru na dodawanie logarytmów, no to byłoby ciężko. Te wyniki to dałoby się wyliczyć osobno, ale wyniki byłyby naprawdę dziwne. Znaczy wyniki takie pośrednie, wynik byłby w końcu no taki sam, ale no sama droga dojścia do tego bez wykorzystania wzoru na dodawanie logarytmów byłaby okropna. Ale teraz coś innego, jeszcze raz dodawanie logarytmów, z tym, że będziemy mieli, o tutaj widzę nowość, mamy logarytm o podstawie 2 i tutaj teraz liczba logarytmowana to jest logarytm o podstawie żadnej, tak dobrze słyszysz, dodać logarytm o podstawie żadnej Z 5. Od razu mówię, tam to nie jest tak, że tam nie ma żadnej podstawy logarytmu, no bo to jest, jeżeli nie ma żadnej tutaj liczby, to znaczy, że w domyśle jest 10, ok? To musisz też zapamiętać, jeżeli tam niczego nie będzie, to w domyśle jest 10. Tak sobie wymyślili. Naprawdę nie wiem po co, ale no tak sobie wymyślili, ok? No i rozwiązujemy. Patrzymy, no skoro tu jest 10, no to mamy w sumie to, co tutaj na czerwono, czyli no mamy równe a, czyli mamy równą podstawę logarytmu, no to możemy działać na tej 20 i na piątce. Przepiszę logarytm o podstawie 2 i teraz tak, logarytm, dajmy tą dziesiątkę, no i teraz nawias, to będzie 20, mamy dodawanie logarytmów, czyli mnożymy razy 5, 5 wynika stąd. Zamykamy te nawiasy wszystkie. Już się to wszystko dwoi, troi, ale spokojnie, zaraz z tego zrobimy jakąś sensowną liczbę. Na razie przepisałem to. I teraz jest to logarytm 10 ze 100. I teraz tak, nie będziemy już tego rozwiązywać tymi tutaj sposobami, co o tutaj, tylko zrobimy to metodą na oko, czyli do której potęgi trzeba podnieść dziesiątkę, aby otrzymać setkę. No do drugiej, tak? No i taki też będzie wynik, pośredni wynik, bo jeszcze tutaj mamy logarytm o podstawie 2. No i właśnie, tutaj tą liczbą logarytmowaną jest to. Tak jak już sobie uzgodniliśmy i będzie tutaj 2. A logarytm o podstawie 2 z 2, no to do której potęgi muszę podnieść dwójkę, aby otrzymać dwójkę? No do pierwszej. No i tadam, super, mamy to zrobione. Teraz co tutaj mam na tej zacnej karteczce? Odejmowanie logarytmów. Dobra, dobra. Pierwszy przykład, bardzo podobny, ale no jak chcę wszystko przerobić, no to muszą być również takie przykłady. Mamy logarytm, tutaj wiadomo, no wiadomo, nie wiadomo, w sensie tutaj 300, mówiłem tutaj z tą dziesiątką. Jeszcze raz, jak nic nie ma, to tutaj domyślnie jest dziesiątka. Ale teraz tak, minus logarytm, tutaj jest wiadomo dziesiątka i tutaj trójka. No i to już możemy zrobić tak dosyć instynktownie, no bo skoro te wzory są prawie identyczne, tylko że tutaj mamy odejmowanie, no to patrzymy, aha, spoko, czyli wystarczy podzielić 300 przez 3 i w zasadzie przepisać logarytm. Teraz walnę tutaj tą dziesiątkę tak o. I tak jak mówię, 300 dzielone przez 3 to będzie 100. No i to już w zasadzie zrobiliśmy. Metoda na oko, do której potęgi podnieść dziesiątkę, aby otrzymać stówę. No to wystarczy do drugiej. No i tadam, szampańsko, mamy wynik. Ale teraz coś znowu trudniejszego. O, no i to już widzę, że akurat będzie trudniejsze, bo się nam pojawi pierwiastek. Mamy tak, logarytm, w podstawie mamy pierwiastek z 3, 54, minus logarytm pierwiastek z 3 i tutaj dwuja. I teraz tak, bez tego, bez wzorów, Szczerze nie będę mówił, że nie da się tego wyliczyć, może się jakoś da, może jest jakiś omnibus, co to wyliczy, ale nas interesuje to, żeby ta droga była prosta. Jak mamy takie same podstawy, ok, fajnie, no to wystarczy teraz działać na tych tutaj liczbach. Mamy odejmowanie, no to dzielimy. 54 przez 2 będzie to po prostu 27. Zatem przepiszę logarytm o podstawie pierwiastek z 3 z 27. A no i teraz co? Mamy, chwila, czy jak ja to robiłem jakąś inną metodą? Sprawdzę. Nie, czyli tutaj, ok. Nie, że nie ogarniam, tylko mam kilka jakby planów na tłumaczenie i nie chcę, a raczej chcę, żeby tutaj była jakaś spójna całość, żeby to przedstawić w logiczny sposób. Zatem mamy tak. Do jakiej potęgi muszę podnieść pierwiastek z 3, aby otrzymać 27? No i to możemy zrobić standardową metodą. Pierwiastek z 3 do potęgi jakiejś tam ma wynieść 27. No i teraz tak. Pierwiastek z 3 to jest inaczej, tak jak już tam gdzieś wspominałem, była ta tabelka, że to jest inaczej 3 do potęgi 1 drugiej. No jeszcze dopiszmy tego x, no bo no finalnie, no fakt, że to by wyglądało tak. A w sumie zróbmy, co nam szkodzi, jeden zapis, a chcę, żeby to było przejrzyście. No i no to trzeba wymnożyć, czyli 3 do potęgi 1 druga razy x to będzie 1 druga x i to będzie inaczej 27. No i teraz co? Chcemy mieć taką samą podstawę, no to wiadomo, że prościej zrobić z tego trójkę niż z tego 27. Zatem 3 do potęgi 1 drugiej x to jest to samo co, no i teraz ile? 27 to jest inaczej 3 do potęgi trzeciej. Zatem mamy takie same podstawy i musimy teraz to przyrównać. I tu już widać, że jest delikatnie trudniej. No tak, jest delikatnie trudniej, ale no to jest zwykłe równanie. Przyrównujemy to coś, zatem mamy no połowę x, chcemy mieć całego x, no to możemy pomnożyć razy 2. No to x byłby równy 3 razy 2 będzie to 6. No i taki też jest wynik. To można robić na inny sposób, ale to będę omawiał jeszcze za pomocą innego wzoru. I teraz przejdziemy sobie do wzorów, które są bardzo ważne, a niektóre z nich są jakoś tak kurde zakitrane w książce, że nie rozumiem, dlaczego to nie jest tak dostępne, że otwierasz książkę i mówią ci, dobra, te wzory są ważne, zapamiętaj je. No ile jeszcze tutaj, dobra. O tym to trąbią o tym w podręcznikach, ale to nie wiem czemu ten wzór jest jakoś taki mniej popularny. Są jeszcze inne, ale te są najważniejsze. Otóż tak, odpalam sobie moją karteczkę. No, odpalam karteczkę. W sumie podczas montażu wpadłem na taki pomysł, że zanim zacznę Ci tłumaczyć te wzory, to może zrobimy tak zwaną, jak ja to nazywam, logarytmiczną żonglerkę. I tutaj na spokojnie masz pełne prawo tego nie rozumieć, co tutaj się zacznie dziać. Chodzi o to, że Przedstawię Ci, jak można żonglować potęgami, bo głównie tutaj będziemy działać na potęgach. Chodzi o to, że mamy logarytm o podstawie 4 ze 125. Jeszcze raz podkreślę, nie musisz w pełni tego rozumieć. Ja to będę jeszcze raz tłumaczyć potem na spokojnie. Mamy tak, logarytm 4, ok, 4 można zapisać jako 2 do potęgi drugiej. Mamy jeszcze 125, a to też można zapisać nieco inaczej. Otóż tak, dajmy na to, że jest to logarytm i tą podstawę. Tą czwórkę dajmy, że to będzie 2 do drugiej. Czyż nie? Czyż tak? I teraz 125 to też można zapisać, że jest to w sumie, no, jest to 5 do potęgi trzeciej, nie? I teraz zwróć uwagę, co się zadzieje z tymi potęgami. Możesz również patrzeć na te wzory i już tam spekulować, co my zrobimy z tą dwójką, co my zrobimy z tą trójką. A już Ci mówię. Otóż tą dwójkę z tego tutaj, z tej podstawy logarytmu, no to możemy ją wyrzucić przed logarytm i zarazem ona się jakby odwróci. Było 2, będzie 1 druga. I mówi to dokładnie ten wzór. Czyli to będzie tak. Była dwójka, tak jak mówię, a będzie 1 druga. Logarytm możemy już zapisać o podstawie 2 z 5 do potęgi trzeciej. Od razu mówię, nie będzie tutaj wyniku normalnego, tak jak mówię, to jest matematyczna żonglerka. Tego w szkole nie będzie, ale wydaje mi się, że na ćwiczenie jest to idealne. Co teraz możemy tu dalej zrobić? A ja bym chociażby tą trójkę sobie wyrzucił i zobaczył, co się stanie, jak ją wyrzucę przed logarytm. I tutaj od razu mówię, tą trójkę możemy wyrzucić bez żadnej zamiany. Widzimy, tutaj był x, może trafić przed logarytm. No to zróbmy, że to będzie, no, 1 druga razy 3 to będą po prostu 3 drugie. I dalej logarytm o podstawie 2. I tutaj mamy 5. I teraz sobie tak myślę, co możemy dalej zrobić? No, jak zabawa to zabawa, wątpliwa to zabawa. Jakbym chciał się zabawić, no to na pewno nie licząc logarytmy. Ale dobra. Mamy 3 drugie. Co mogę z tym zrobić? Ano sobie mogę to wyrzucić do piątki. Czemu? Nie ma to w ogóle celu, nie ma to sensu, ale zróbmy. Będzie to logarytm o podstawie 2 i dajmy tą piątkę, ale do potęgi 3 drugie. Można to wyrzucić, tak jak mówię, do potęgi tej piątki. No i dalej lećmy. Co tutaj mogę zrobić? A zamienię to sobie na pierwiastek, no bo jak mam taką potęgę w postaci ułamka, no to mogę zamienić tą piątkę na pierwiastek. Zróbmy tak, że będzie to logarytm o podstawie 2. No i dobra, co ja tu mam? 3 drugie, czyli będzie to na pewno pierwiastek, no bo dwójka mi mówi o stopniu pierwiastka, czyli pierwiastek no zwykły, drugiego stopnia to nie będę zapisywał. I 5 do potęgi trzeciej. No i dobra, wyszło mi coś takiego. Dalej powtórzę, czy to ma sens? Nie, nie ma to sensu. Nie chcemy tutaj wyliczyć tego logarytmu, po prostu robimy żonglerkę. Dalej, logarytm o podstawie 2, no to Podniosę to do potęgi. Dlaczego? Ano bo taki mam kaprys. Pierwiastek ze 125. Dobra, super. No i co teraz mogę zrobić? A może zamieńmy ten pierwiastek na znowu jakiś tam ułamek, na potęgę. No to będzie to logarytm o podstawie 2 i będzie to 125 i dajmy na to do potęgi właśnie 1 drugiej, ponieważ mamy pierwiastek. No i teraz tak sobie myślę, a może się cofniemy, znowu odkręcimy to, czyli będzie to, będę pisał może tutaj, wyrzućmy tą jedną drugą przed logarytm. Dlaczego? Po raz kolejny mówię, a tak o. 1 druga, nic tutaj nie zmieniamy, trzeba mieć z tyłu głowy te wzory. Zatem tą jedną drugą wyrzucamy sobie tu przed logarytm, przepisujemy logarytm o podstawie 2 ze 125. No i teraz może, a cofnijmy się jeszcze bardziej. Tą jedną drugą jak chcemy włączyć w cokolwiek tutaj, no to mówię, możemy tutaj zapisać, że będzie to 1 druga, a możemy tutaj zapisać jako odwrotność tej liczby. Czyli ja bym zapisał, że to będzie logarytm o podstawie 2 do potęgi drugiej ze 125. Tak jak mówię, 1 druga zamieniła się w dwójkę i ona jest teraz potęgą tutaj tej liczby. No to możemy iść dalej, że to będzie logarytm o podstawie nie 2, tylko 4 ze 125. No i co, w sumie robiliśmy coś na nic, było tyle obliczeń, a doszliśmy w końcu do tego samego, co jest dowodem na to, że ta żonglerka działa i te wzory działają. A teraz wytłumaczę to jeszcze raz na spokojnie, tylko na normalnych zadaniach, bo tak jak mówię, ta żonglerka nie miała w ogóle sensu, ona miała tylko za zadanie pokazać, jak można żonglować tymi potęgami. I zaufaj mi, wiem, po co to tobie pokazywałem. Jest to piekielnie istotne i będzie to się ciągnęło cały, cały, cały czas na maturze, na sprawdzianie. Zaufaj mi, wiem, co robię. Także lecimy teraz z normalnym omawianiem tych wzorów. No i dobra, omawiamy pierwszy wzór i pierwszy przykład. Zatem mamy logarytm 3 z 27. I teraz jak to zrobić? Oczywiście można to robić standardowo, że to będzie 3 do potęgi x to jest 27. Ale można to zrobić inaczej. Można to zrobić inaczej, że co tutaj mamy napisane? Ok, czyli jak wykombinujemy jakąś potęgę, jak zapiszemy to inaczej, że tu będzie jakaś tam potęga, no to w zasadzie to możemy wywalić przed logarytm. Ok? Najprościej, no już to robię po prostu. Logarytm o podstawie 3 to jest inaczej, dobra, 27 można zapisać jako 3 do potęgi trzeciej. No i fakt, że tutaj akurat jest taki przykład, gdzie jest akurat ten wzór, który tak beształem na początku filmu, fakt, że to wyjdzie od razu 3, ale zaufaj mi, że będą kiedyś jeszcze takie przykłady, gdzie to na pewno wykorzystasz. Nie po to, nie nadaremno ten wzór się nazywa jak nazywa, tak? Tą trójkę można wywalić sobie przed logarytm i to będzie wyglądało następująco, że to będzie 3 razy logarytm o podstawie 3 z 3. Tym sposobem wiemy, że to jest od razu 1, czyli zapisujemy, no tą trójkę tutaj przepisujemy, 3 razy 1 to jest 3. Tak jak mówię, akurat to było proste, ale teraz coś trudniejszego. To na bok i bierzemy, o chociażby coś takiego. O, tutaj widzę, że wyniku nie będzie, ale będzie doprowadzone to do innej postaci, czyli logarytm 5 z 36. No i teraz tak. Fakt, tego nie wyliczymy, już zaspoileruję, ale tutaj chodzi o typowe ćwiczenia, żeby mieć tą płynność, że potęga z tej 36 może trafić przed logarytm. No inaczej jak możemy zapisać 36? Zapiszę najpierw logarytm 5 i 36 to jest inaczej 6 do potęgi drugiej. I teraz chodzi o to, że tą dwójkę możemy na spokojnie, bez żadnych konsekwencji wywalić przed logarytm. Zatem będzie to 2 logarytm 5 o podstawie 5 z 6. Tak jak mówię, tutaj akurat wyniku nie ma i to jest ostateczny wynik, ale chodzi tutaj typowo o ćwiczenia. Kolejne takie zastosowanie, dobra, już przepisuję. Logarytm 7, podstawa 7 i 1 49. No tutaj już będzie naprawdę fajne zastosowanie, bo teraz tak. Mamy ułamek jako liczbę logarytmowaną. No to już się nie pojawiało, ale możemy to zapisać korzystając właśnie z tego wzoru tutaj nieco lepiej. No bo tak, mamy logarytm 7 i teraz tak, to można zapisać inaczej jako. No kurde, 1 49 nie podoba nam się. Chcielibyśmy mieć 49, a możemy to uzyskać podnosząc to do potęgi ujemnej. Zatem będziemy mieli 49 do potęgi minus 1. I teraz uwaga, to minus 1 możemy na spokojnie wyrzucić tutaj. Zatem będzie to wyglądało tak, że będzie to minus, no zapiszę po prostu minus logarytm 7, 49. No i teraz tak, no o ile tutaj byłaby naprawdę katorga, żeby to wyliczyć, no to teraz widzimy, dobra, metoda na oko, do której potęgi 7 podnieść, aby otrzymać 49, no 2. Ale mamy tutaj minus, czyli będzie minus, no i właśnie z tego logarytmu ten wynik 2. I wynik to jest minus 2. Bez tego byśmy tego przykładu nie wyliczyli. Teraz tak, mamy ten drugi wzór, który już jest, mówię, tak jakoś zakitrany, że ciężko go znaleźć. Ciężko go jest znaleźć. Chwila, przepiszę, co my tutaj mamy. A, on jest idealny, on się nada idealnie i wydaje mi się, że on jest w zasadzie głównie po to stworzony, że jak mamy logarytm, podstawa to będzie pierwiastek z 5 ze 125.
No to teraz tak, tu już w ogóle jest cyrk. Fakt, że można to zrobić standardową metodą, ale tak jak mówię, nie zawsze na sprawdzianie będą takie łaskawe przykłady, że to będzie pierwiastek z 5 do potęgi x to jest 125. Da się wyliczyć? Da się, ale chcemy być sprytni. Jeżeli zobaczysz pierwiastek w twoim logarytmie, tutaj dokładnie, no to super, elegancko, bo właśnie wygrałeś, tudzież wygrałaś. Logarytm o podstawie pierwiastek z 5 możemy zapisać jako logarytm, że jest to podstawa 5, ale do 1 drugiej, no bo inaczej pierwiastek to jest ze 125. I teraz przyglądając się temu właśnie, patrząc na ten wzór, widzimy, aha, czyli jak znajdę potęgę tutaj, w tym wypadku x, to mogę to wywalić przed logarytm. I tutaj w tym wypadku, jako że naszą liczbą tutaj jest, potęgą jest 1 druga, no to wyrzucimy przed logarytm odwrotność tego, czyli tutaj nie będzie jednej drugiej, tylko będzie elegancka, estetyczna dwójka. Zatem będzie 2 razy logarytm 5 i 125. Jeszcze to dygnę tutaj kolorem, że to jest tutaj, to jest tutaj i to jest to samo co ta dwójka. Teraz wydaje mi się, że widać to lepiej. No i naprawdę, jeżeli będziemy mieli tutaj pierwiastek jako podstawa logarytmu, no to naprawdę jesteśmy w domu i to nie jest powód, żeby panikować, a wręcz się cieszyć, bo mamy główną robotę, całą robotę wykonaną właśnie przez ten wzór. No i co? To można znowu wyliczyć. Do jakiej potęgi trzeba podnieść piątkę, aby otrzymać 125. No to przepiszę najpierw tą dwójkę, co tutaj mamy ją właśnie z zamiany tego tutaj pierwiastka. Że to będzie tak, 5 do drugiej to będzie 25, 5 do trzeciej to będzie akurat 125. No to zapisujemy, że będzie to 3, czyli to będzie inaczej 6. Tadam, zrobione. Logarytm pierwiastek z 3, 81. No to znowu taka sama sytuacja. Bo mamy pierwiastek z 3, tutaj już się gotuje, kurde pierwiastek, co zrobić? Na spokojnie. Logarytm pierwiastek z 3 to jest inaczej 3 do potęgi 1 drugiej i tutaj 81. Patrzymy, 1 druga, aha, ok, czyli wystarczy odwrócić tutaj jedną drugą i wyrzucić przed logarytm. No i da się, no pytanie, czy da się, no oczywiście, że da się. Wyrzucamy, odwracamy i będzie to w tym wypadku 2 razy i będzie to logarytm o podstawie 3 z 81. No i tutaj niestety to trzeba już... Człowiek jest taki głupi, że aż musiałem to wyciąć. Oczywiście zrobiłem poprawnie, ale można lepiej. Przed chwilą przecież tukłem ci do głowy, ej, wzory, wzory istnieją, można sobie życie ułatwić i nie trzeba zawsze robić pod górkę. Ale ja chyba to lubię. Otóż tak, jak to można wyliczyć teraz prosto, korzystając ze wzoru. Otóż tak, w ogóle patrz jak śmiesznie trzymam długopis. Teraz patrz to, no długopis. Mamy tak, te dwa razy logarytm o podstawie 3 z 81. No to dobra, zapiszmy, że jest to. No fajnie, piszę gumką.
No i teraz tak, to będzie 2 razy logarytm i teraz tak, o podstawie 3, a 81 przecież można zapisać inaczej. Można zapisać to, że będzie to 9 do potęgi drugiej. Wówczas tą dwójkę można wyrzucić przed logarytm i wtedy będziemy mieli 2 razy 2 logarytm o podstawie 3 z 9. I teraz tak, to jest równe, to jest równe i uwaga, 2 razy 2, wow, to jest 4. No to zapiszmy, że jest to 4, a logarytm o podstawie 3 z 9 to jest 2, bo 3 do potęgi drugiej da 9, czyli będzie to ile razy 2 to jest 8. Mówię, ja to wytnę, bo aż wstyd. I teraz już inne zastosowanie, bo zawsze mówiłem, a pierwiastek jak będzie tutaj, no to elegancko. No dobra, ale to nie jest jakby zawsze... Może być zwykła liczba, o tak powiem. I będziemy mieli chociażby taki logarytm podstawa 8 i tutaj 16. A, no i co tutaj zrobić? No, co zrobić? Jak mamy tutaj 8, no to możemy zapisać tą ósemkę inaczej, że będzie to logarytm o podstawie 2, no bo 8 to jest inaczej 2, ale do potęgi trzeciej. I tutaj z 16. No i dobra, tym sposobem co? Tym sposobem możemy tą trójkę wyrzucić przed logarytm, ale ją trzeba odwrócić. No i niestety to już nie jest tak pięknie, że wyrzucimy sobie trójkę. Wyrzucimy niestety 1/3 razy logarytm. Przepisujemy teraz tą dwójkę i tutaj 16. I tutaj możemy jeszcze się nawet pobawić, bo czemu nie? Jak mamy 16, korzystając z tego pierwszego wzoru, gdzie on tutaj był? O, tutaj był. I tak go omówię, że ta szesnastka, no to to jest w zasadzie, przepiszę logarytm 2, że 16 to jest inaczej, możemy zrobić, że w sumie jest to 4 do potęgi drugiej. I teraz korzystając z kilku zastosowań, kilku wzorów, z kilku zależności, że tak powiem, tą dwójkę możemy też wywalić przed pierwiastek, ale tutaj nie odwracając jej. Czyli to będzie 1/3 razy 2, ta dwójka stąd się wzięła, teraz razy logarytm o podstawie 2 z 4. No i teraz wydaje się to już, no w sumie może się wydawać różnie, 1/3 razy 2 to będą 2/3 razy, no i teraz logarytm o podstawie 2 z 4, czyli no do jakiej potęgi dwójka, by otrzymać czwórkę? No do drugiej, czyli to mnożymy razy 2 i tym sposobem mamy 4 trzecie. Można to jeszcze uprościć, ale ja już zostawię ten wynik taki, jaki jest. I jakby się zastanowić, to zostały nam te wzory, które są takie przydatne jak buciki betonowe, zaznaczam, na tratwie DiCapria. Także te dwa wzory, jak coś, ten tutaj pan ładnie to wyjaśnił. Możecie napisać, że jesteście ode mnie, wam to no, tak ładnie to zrobił, nie jak ja, jak plebs. Także po lewej stronie masz jego film, a po prawej robimy sobie maraton z logarytmów. Jak nagram, to nagram. Będziemy liczyć do pożygu. Zrobimy wszystkie kombinacje, także zapraszam. Oczywiście jak nagram.